Kochani, właśnie dowiedziałem się, jestem na live'ie i dowiedziałem się, że Esmeralda Godlewska nie żyje. Jeszcze niedawno występowała, no biła się. Ja wiem, że ona była może nieszczęśliwa albo coś, ale no. Kochani, zapamiętajcie, że pieniądze, sława szczęścia nie dają. Może nawet niszczą. Także nie wiem, co mam wam powiedzieć. Moi widzowie na live'ie. <clears throat> Zobaczcie, kochani, ale muszę nagrać ten filmik i wstawić go na YouTube. Jestem w szoku. Ja lubiłem, oglądałem. No nic, pewnie się dowiemy, co się stało. Czy ja jestem w szoku. Wyrazy współczucia, kochana.